Hej, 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 zapraszam do kolejnego odcinka z gry Woda i Ogień dwa. O, ja chcę pierwszy.
Ja.
O!
O!
Na samym starcie, nie?
<laughs> Ale to jest...
Wiesz co?
<laughs> No i co? Na samym starcie.
Dobra, czekaj, tu trzeba pewnie tak. A nie.
Yy...
Ty, ty mi tam trzymaj, ja pójdę.
No, to poszłeś?
A czekaj. Łopa! Czekaj, dobra, ale to będzie to działać.
Dobra. Wy, weź wy tego ci wytrzymam.
Widzisz? No, ja już sobie tu idę.
I ty tu powinieneś zejść, bo ty tu masz diament.
No to idę.
Aha, nie umiałam.
No to idź.
I co, ja muszę iść tu.
No, dam ci tu, no.
Potrzymaj mi, no. O Jezu, prawie.
A nie, tam trzeba tak klocka po prostu zrzucić, nie?
No to pomóż mi.
A, a co, on jest taki ciężki?
No?
Ale tego klocka, nie?
Nie, tamtego musisz przesunąć.
Tego. No to dawaj go tu.
Ale to ma on stać tu. A nie.
No to jak ja tam wyjdę? Jak tam jest woda? No zrzuć go tu.
Aha!
No.
Kurde, nie, nie, nie szczaiłam tematu.
No i on musi być tu, nie? A tamten tam to trzyma.
No.
No, no jest git. Ach, coś mi w nodze przeskoczyło. Ulala.
Ulala.
Dobra, piętnaście.
Nie widzę.
Tu. O Chryste.
Nie lubię tego. A błądzę nie wiadomo gdzie.
Nie wiem, tam spadać na pewno nie będę.
O! Znalazłam twój.
Czekaj, ja tu eksploruję. Tu nic nie ma. Ej, dobra, ty, to ja muszę tu iść, to jak coś to wpadnę w czarne, no trudno.
<laughs> Ja znalazłam! <laughs> No nie ma tu czarnego, idź.
Nie ma?
Nie ma.
No to nie.
<laughs> Ślepy zaułek. No. Czemu tu, jak tam był? No właśnie.
Nie wiesz, no myślałem, że jakaś będzie.
O, i tu. No na dół idź, na dół, na dół. I do góry.
O. Będzie czas.
Nie. Nie ma, nie ma. Obok.
szesnaście.
E, no i co w związku z tym?
Kurde! Chciałem to wziąć. Ale dobra. Nic, to ja idę tu pierw. O.
No, okej, ale...
A ty myśl, gdzie chcesz ty iść. Nie no, w sumie wiesz, ja muszę...
<laughs> Jak przefrunęłam.
Aha, ja muszę to zgasić. O, patrz. I teraz tu mogę. Dopiero.
Tak, ale mnie zdmuchnie za to.
To czekaj, stój, stój, stój.
No hopaj. A czemu? Tam, z drugiej strony.
Aha, to czekaj.
No. To idź tam najpierw to obteguj. O Boże.
Ja cię sunę, no.
Complicated.
Dobra, to ty już se tam idź. No.
O, to se poszłam do dupy.
Pani Malinowskiej. Dobra. Leć.
I can be... Nie, jak to było? Yy, nie wiem, zapomniałam.
No. I ja muszę tam lecieć. Znaczy, no dobra, pierwszy tego już wezmę. Aha, to czekaj, no to zmienię ci. Bo jak masz paść znowu, to masz idź.
Nie padnę.
No.
Się rozpędzę i ja...
Ziu, gdzieś?
Ej, no!
Ci dałem fajnie? Czekaj.
O! I musisz odblokować iść tam.
O, czekaj, coś mi ta klawiatura nie chce słuchać, no patrz.
Klawiatura.
No klawiatura, no a co?
Aha.
No.
Pewnie. Jakbyś tak wpadł. Jezu.
Cholera.
Przynajmniej nie padłem. Musisz iść po diamencika. Ja ci trzymam. Nie blokuj. Mogę zjeść, tak?
No!
Kurde, na granicy.
Dobra, już jestem.
Ja, no. Jeszcze się spadłam.
No jak ja skoczyłem, to no to ty też dożyłem.
No, ale ja se muszę popróbować.
Next. Która? siedemnaście, tu.
No, po kolei lecimy.
No, o.
O, aha.
Tu, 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 tu.
Ta, no, mhm.
Szkoda, że się nie da no ustawić każdą.
No, <laughs> widzisz to?
Co?
To... <laughs>
Co? Jestem pierwszy.
Ja nie miałam sobie wziąć.
A, a to ja się tam ja nie patrzyłem.
Czasu nie będzie. Trudno.
Nie, coś ty.
osiemnaście, K S osiemnaście.
Tutaj.
To. O Boże.
O, woda.
A to jest co? Nie, nie, tu, tu nie ma nic.
O, to ja dobrze poszłam. A ty tu nie idź!
To też tu. Aha, to ja muszę poczekać. O! No.
No i ty idź do góry.
Tu nie ma nic? Czyli tu było czarne.
Kuźwa się wróciłam do góry. Aha, to możesz...
O! No, tylko uważaj, potem są tu, tu te ciemne, nie?
Ile?
Dwa chyba. No, o.
Dobra.
Dziab, poszło.
Hop, hop, hop. dziewiętnaście było obok. Boże, gdzie ja jestem?
No.
Ja nawet ciebie nie wziąłem.
Z której strony? Co to robi?
Ciach.
Aha, to, czyli ty mnie znowu musisz ten, wozić.
<laughs> To cię powoziłam?
Ty po pierwsze poszłaś chyba w złą stronę. Bo patrz, jestem tu, nie? A ty musisz to kliknąć.
No ale to czekaj, co fioletowy?
Czekaj, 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 czekaj. No i... A nie.
A nie, to... Yy,
To nie, to idź na dół, to tu musisz to nacisnąć. Tego, tego dziada opier. No nie, o.
No.
Nie tego jeszcze.
Na dole, no. Hop.
No ale to... I co?
No i musisz wszystko ten.
Tu?
I teraz ja tu.
No i znowu, nie? Dobra, czekaj. Już nam to dobrze idzie. A, nie przepadam za tymi, tymi dziadami. I co? I to muszę tu wrzucić.
I teraz musisz spuścić, no. Aha, i ja tu muszę ten.
Kurde.
O, ale masz siłę, paker.
Pan. To, bo to jest kamień, nie?
I teraz muszę iść wszędzie jeszcze raz. A nie, dobrze byłam, nie jeszcze.
Nie zmieszczę się za chwilę, pa.
Slow-mo.
O, i ja go muszę tu przepchać. Bo inaczej nie wejdę, nie?
Ej.
A, cholera! Miałem poczekać, ty miałaś to tu przeciągnąć.
No.
Dobra, dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz. Kurde. A dobra, przynajmniej wiem już.
No.
<laughs>
Dobra.
Ktoś to zablokował.
Czekaj, ty z nim podskaczy to. No. Czekaj, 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 czekaj. No, jeszcze raz. No.
No.
Aha, to ty, ty miałeś skakać, nie ja.
I czekaj. Dobra, to ty sobie idź tam do... A nie, ty musisz... A dobra, tam weszła.
A nie, to i tak się muszę wrócić na dół, no.
Ja muszę to... No i znowu to po kolei tutaj robić. No dawaj.
I teraz stój, ja muszę iść na górę.
No ja muszę czekać. Tak.
Dobra.
Mogę już zejść, nie?
No, teraz ta.
No widzisz, nawet to nie poleciało teraz. Do góry.
Kurde, czym się skończyło prawie. Aha, ale sobie diamenta nie wzięłam. Mhm, super.
A co czas z tym było? Gdzie to się tam?
Wziąć, to będziemy mieć C. A nie, B.
B.
Ciekawe czemu.
Nie wiem.
Mm, tutaj.
Hmm, to ja.
Mhm. Strasznie dużo tych różnych słów. Mm.
Będzie czas? Myślisz?
Nie.
Będzie.
No myślę, że nie.
Będzie czas. No!
Zablokowałam się! Nie będzie coś tu.
Musi być.
A.
Eee, co, dwadzieścia jeden tu.
No. <laughs> Wypuść mnie. <laughs> No ale idź na to szybko! Aś, ty się też pierdoła.
Ale nie, bo czekaj. Nie, nie czaję teraz.
No odblokuj to i idź na to szybko. No i szybko wracaj się. I skocz. Krucy poła. Aś tyś jest. I skacz już.
O! Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz zielone i tak samo. O.
Dobra, jestem. No, musisz sobie sama radzić.
Poradzę sobie.
Jest czas?
Nie ma.
Będzie, patrz. Eee, to ja nie wiem, co to.
<laughs>
dwadzieścia dwa.
Daj tu.
Ja też idę na dół.
Mm. To dam tu.
Idę po to też.
I teraz... Nie! Stop!
Mm, to musisz ten ściepać.
Chyba ten.
No.
Ten, nie?
No.
Nie wiem, czy on się dobrze, no, odwróci.
No i nie. Się nie odwróci dobrze.
Chyba, że czekaj.
A to nie był ten?
A, a czekaj, a zróbmy tylko test, jak ten spadnie.
A to nie przejdziesz tamten, to musisz naokoło.
Aha. Dobra, czekaj. Jeszcze raz. Mm. Czekaj, to ja tego tu zrzucam.
No. O.
No i ty go musisz tam przepchać. A ja zrzucam tego i on się powinien też odwrócić. Kurna, co to jest? A jest, dobra, działa. Myślałem, że wiesz, że to się...
O, musisz to tam... Albo dobra, ja tam pójdę.
No idę już.
No ale wyjdź stąd.
Nikomu się otworzyło, aha, ja muszę.
Aha, a to mi się zamknęło.
No dobra, no to czekaj.
S M S I.
S M S I S I.
Ciekawe od kogo? Aha. I co tu teraz w związku z tym?
No tobie musimy tamten trafić, nie?
Yy, to czekaj.
No daj to tu, nie?
Aha, to po prostu ty to musisz stanąć. Albo... No, a przesuń to, no.
Sprawdzę coś.
No. I odskocz. I musisz to przesunąć.
Gdzie?
Tu na środek, tu do góry.
I co to robi?
I otwiera zielone. Moment.
Ale nam jest to potrzebne?
No, żeby wejść do domku.
Do czego?
Jezu! Zaraz się zdenerwuję.
Tylko nie przeklinaj.
Ja nigdy w życiu. No dobra, no ale teraz ja muszę wejść po niebieskiej. Co teraz? A weź przepchaj to, przepchaj to tu na fioletowe. No dobra, ale to ja jeszcze muszę wziąć. A idź za, zateguj to tutaj na dole. Może wtedy się otworzy.
A damy to ten.
A u góry? To to też będzie tak samo.
Musi być tu, czekaj.
O, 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 no.
Jest?
Nie, aha, no.
No wchodź, no ty tam musisz wejść.
Dobra, no to robię to zaraz. <laughs>
Czekaj, muszę tędy przejść. Bo inaczej nie da rady.
Trochę krzywizna.
Co to jest?
No bo tu też jest krzywo na dole. O, no, teraz. No.
Czekaj, jeszcze raz muszę to powiedzieć. Teraz tamten poprawić.
Hmm.
No.
E, dobra.
Dziś trochę trzeba się było z tym pobawić, ale...
Trochę. Trzy minuty, ma.
Trochę. No na pewno jest czas, no widzisz.
Na pewno.
Dobra, dwadzieścia trzy, tu potem dwadzieścia cztery.
No, spoczko. Więc tak, trzeba to poprzesuwać.
Dobra.
E, dupa. Najpierw trzeba pomarańczkowy poprzesuwać, czyli ten. E, czyli ja se... Żółty, idź do żółtego, idź do żółtego.
Nie, to nie ten. Nie no.
Aha, nie, czekaj.
A w co my mamy tutaj yy, te... Aha. Trafić trzeba...
Czekaj, to... No nie, no patrz.
A dawaj na ten, co ja tu jestem, ten. O.
O, na niebieski trzeba.
No.
I na zielony teraz.
Czekaj.
A nie. Tak. Na zielony, na zielony trzeba poobracać. A, świetnie jestem teraz na zielonym.
Bo my tam musimy trafić żółtym, nie?
No.
Czekaj. Nie w tę stronę.
To na fioletowy teraz.
Wiem. I ty idź tam już do góry.
O, było. O nie, czekaj. No patrz, to są centymetry.
No. Cholera jasna, no. Spadłem na sam dół.
O!
Pierwszy. Lolo.
Pierwsza!
Nie.
Tak.
Nie, nie.
Tak, kurczę, blaszka.
I wlasz.
O! A może być, ja się swajczę. O, ja!
Ale patrz, jak cię w locie zatrzymało.
<laughs> Bo ja z rozpędu wzięłam i hop, i dupa.
Mycha. Ucho już mnie boli.
To moja wina?
Bo szarpiesz. No, jak będzie C, to gram jeszcze raz, bo ja ten... Akceptuję tylko B. Najmniej. Jak jest C, to gram jeszcze raz. No to gram jeszcze raz. Nie ma takiego czegoś. Potem na...
Kurde, i tak...
O, patrz, Małysz!
<laughs>
<laughs> Tyś jest pierdoła, pierdoła do potęgiętej.
<laughs> No bez sensu.
O, patrz jaki tu już.
Ja już się nawet palę, bo to...
<laughs>
<laughs> No i widzisz?
A patrz, co mi się stało.
Jakiś żart.
Chyba damy tu ten.
<laughs> Nie
Liczydło.
nawet nie skoczyłam. O! <laughs>
No.
Jak mi się udało, to dalej się nie udało. O!
Aha, widziałaś jaka piękna.
Cudem wyszłam.
Ja cię kręcę, no. Ileż można.
No.
No.
<laughs>
Bo, bo się potknąłem.
Mm.
Co to?
Dobra, nie swajcz się już tu. Krucyfo!
No!
<laughs> Wyleciał. Nie no, ostatni raz w to gram.
No, no i do...
No i dobra.
Dobra, graj! Mniej gadania, więcej grania, bo się nie potrafię skupić. No.
<laughs>
Ja pieprzę. No. Nareszcie. B. dwadzieścia pięć.
No to mnie wypuszczaj.
Aha, dobra. Żółte są...
No to najpierw mnie wypuść.
Nie, to nie w tą stronę, tak muszę. Jeszcze.
Jeszcze.
O, kurczę. No.
No nie no, w dobrą stronę.
Musiałem się zastanowić, no. No i co teraz mam zrobić?
No sobie tam podblokowywać.
Aha, dobra, czaję. To ja sobie muszę teraz tym niebieskim tu pomóc. O, czekaj.
No. A to ja myślałem, że będziesz tu musiała wejść, ale...
No nie, ja miałam na dole, ja musiał się tylko wypuszczyć.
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 dwadzieścia sześć, nie? To...
Wy... O Jezu, zaś to... O, woda, czekaj. Czekaj!
Myślałem, że się skończy.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Tu, tu coś musi zjechać na dół. Winda.
Masz windę. No i uważaj, bo tu też jest. Masz ci poświecę.
No.
I tu...
Czekaj, czekaj, czekaj. O! Czekaj, to ja idę tu.
Ja idę do góry.
Dobra, trudno, spadnę. Aha, czekaj, co?
A nie, ja nie mogę. Ojeju!
Bum.
No było blisko, było blisko, było blisko. So close to you. Na, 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 na. Na, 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 na. No, już nie mogę wyjść.
Czekaj, ja tu mogę?
O! Abym wpadła. Teraz pięknie.
Dobra.
Aha, świetnie.
<laughs> Chyba ten, płeć ci się pomyliła.
Super, super. <laughs> Bardzo podobne.
Ciekawe.
No, gadam ci. Identyczne. Byś wpadł teraz. Byś wpadł.
Jezu, dobra, zapomniałem.
No i wpadłam. <laughs>
Cholera jasna!
Ej, co ty powiedziałeś w ogóle?
To nie jest przekleństwo.
Nie? A co jest?
Nie, jasna. Nie?
No nie wiem.
Nie.
Nie gram w to! Nie gram w to!
Masz ostatnią szansę teraz.
Nie gram w to.
No, widzisz. Już chciałem lecieć.
No.
Przez ciebie.
No, to moja wina.
Zawsze jest twoja wina, no. Zawsze.
A no, z tym bardziej.
No widzisz przecież, no.
Przyzwyczaiłam się.
Skup się, skup się, przełknij ze ślinę i się skup. Nie pali się.
No właśnie się spaliłam.
Dlatego musisz robić wolniej.
Dobra, najpierw było moje. Potem twoje.
I nie wpadnij tu.
I
No.
porażka. Pum.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do następnego odcinka.